Hej, tu miboy. Dziś będzie bardzo szybciutko, bo za dużo nie ma co pokazywać, więc od razu odsyłam Cię na recenzję oraz moje zdanie na temat Xiaomi AirDots Pro 2, albo jak też się spotkałem z taką nazwą, czyli Air 2. Bardziej chciałem Tobie dzisiaj ukazać, jak one wyglądają versus Xiaomi Redmi AirDotsy lub w skrócie, bo też występują pod inną nazwą, czyli Redmi AirDots. Różnic, tak jak wspomniałem, pomiędzy nimi według mnie jest wiele. Te białe są dużo bardziej droższe, bo ja je kupiłem za około $60 z wysyłką oczywiście priority line w sklepie Gearbest. Link oczywiście będzie w opisie filmu. Air 2 według mnie ładniej wyglądają, mają więcej funkcji, parują się od razu, mają USB-C, szybkie ładowanie oraz użytych zostało multum innych dekoderów, procesorów i bajerów. No ogólnie są achy i ochy, ale tak szczerze, tak naprawdę, jakie one są tak dla takiego zwykłego użytkownika, jakim jestem ja. Dlatego wolałem to opisać niż opowiedzieć na filmie, więc zapraszam Cię na wpis na ich temat standardowo na miboy.pl.